Materiał przeznaczony wyłącznie dla osób pełnoletnich. Musisz być pełnoletni w kraju, w którym przebywasz, aby kontynuować oglądanie. Strzałka Mora, tu Marko z kanału Marco Kamionko. Dzisiaj wam powiem kilka słów na temat kolejnego cygara z serii Casa Turrent. A jest nim, już wam mówię, poddajcie mi tylko sekundkę, Casa Turrent Coro. Tak jest. Ale tylko ten wstęp ma oczywiście przypomnieć wam, co mogę znaleźć na temat tegoż cygara, czy też firmy, która zajmuje się produkcją tej marki cygar. Przede wszystkim jest to największa rodzina meksykańskich plantatorów tytoniu. Posiada cygara marki Premium. Tak jest. Marka powstała w firmie jako... Tu macie nazwę tej marki, też firmy. Początek firmy sięga aż 1880 roku pochodzenia meksykańskiego, czy też rozpoczęcia swojej działalności w Meksyku. Seria oczywiście ma w swojej marce kilka serii. Wśród z nich znane jest 1901, 1842 czy też 1873. I z tej ostatniej marki, czyli 1008 serii, przepraszam, 1873 dostała nagrodę, taką tytułem wstępu. Myślę co, już nie przedłużajmy chyba, nie? Tego wszystkiego. Warto przejść do następnej marki, do następnej części, jaką jest degustacja cygara. Strzałka.
A teraz palę sobie Casa Turrent, rosado w formie coro. Sobie zdejmę tą już etykietkę, to mnie irytuje trochę. Format coro, dobrze pamiętam oczywiście, Alejandro Turrent się to zrobił. Sobie zostawię etykietkę, podejrzę. I zobacz, w ciągu oczywiście było trochę pyszności. Przyjemnie. Bardzo przyjemna ta pierwsza tercja się zapowiada. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. <laughs> No, tu muszę się tylko poprawić, żeby być... O, tak jest lepiej. Słodkość, tytoniowość, czyli to poczucie tytoniu. No, to jest oczywiście tercja pierwsza, przypomnę.
Jak paliłem po raz pierwszy ten właśnie Casa Turrent Rosado w formie coro, poczułem taką miodowość, aromaty słodkości. Zobaczymy, czy będzie w tym samym cygarze to samo. Oczywiście ta słodkość była w tercji drugiej, ale zobaczymy, co będzie w tercji drugiej za parę chwil. Jest to cygaro dobrze ułożone, przyjemnie się pali, nie jest aż tak nachalne, nie jest takie mocne, jak przyjmuje się, że to są kubańskie cygara. No, to jest takie delikatniejsza średnia moc. Na pierwszym planie oczywiście aromaty związane z tytoniem, delikatna słodkość, gdzieś tam próbuje się właśnie przebić. Mam tu wrażenie, że to może być na poziomie autosugestii. No ale to zobaczymy, jak to wyjdzie w tercji drugiej, a ona za chwilę. Tak więc zrobiło się trochę chłodno, więc musiałem się ubrać, niestety. Przepraszam was za te dźwięki, a tu jest jedna część właśnie od no, wyleciało mi słowo, od parkingu podziemnego, a dwa dzieci niesamowicie przeszkadza mi trochę nagrywać, ale postaram się, żeby to wszystko ładnie było, ładnie ogarnięte. Przepraszam was za te dźwięki, bo cygaro ładnie pachnie po tym spaleniu w tercji drugiej. Tak się prezentuje. Tercja druga już mniej więcej trwa, więc mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać teraz. Sprawdźmy, doceńmy i tak dalej. Słodkości nie ma, ale jest fajny aromat trawiasty powstaje. Jest taka fajna delikatność, subtelność tego cygara i przez to właśnie daje taką lepszą, w moim mniemaniu ocenę na 4 przynajmniej, mocne czwórkę. Jedna z ciekawszych cygar, które paliłem do tej pory. Casa Turrent chyba najlepsze cygara ma, jak do tej pory paliłem, jeżeli chodzi o oczywiście poza Kain Daytonem, który i Joya de Nicaragua, do którego powracam do co jakiś czas do tych cygar. Ale Casa Turrent fajne cygara, delikatne, średnia moc. Nie muli aż tak, jak niektóre cygary, które paliłem poza kamerą, poza nagrywaniem dla was.
Ładny taki dym puszcza się, taki szarawo-biały. No i oczywiście dajcie znać, czy takie cygaro Casa Turrent paliliście. Rosado.
Ale to już było po tym. To już było na zanim
Ładnie się kurzy. Bardzo przyjemne to cygaro jest. Taki sam wyśrodkowany. A jakbym to sobie zrobił trochę tak. Tak też jest ładnie. O. Oczywiście sekcja komentarzy jest wasza. Dajcie znać, co o tym cygarze sądzicie, czy paliliście. Ja się z wami będę żegnał. Dziękuję za wyświetlenia, łapki w górę, łapki w dół, komentarze. No i oczywiście subskrypcje. Jak to staram się zawsze żegnać z wami z dymem. Wasze zdrowie.